Witam Was, moi drodzy. Dziś kolejny filmik. Dzisiaj zajmiemy się troszeczkę stresem oksydacyjnym. Pewnie już nieraz słyszeliście takie pojęcie stres oksydacyjny. Ktoś Wam to po prostu gdzieś mówił, że jednak coś takiego występuje, ale może dzisiaj spróbuję Wam troszeczkę bardziej to przybliżyć. Nie będę wchodzić w jakieś naukowe, ciężkie terminologie. Zresztą znacie mnie, że ja Wam próbuję to prosto mniej więcej tłumaczyć, żebyście mogli zrozumieć, o co mi tutaj chodzi. Nie zwracać uwagi na moją czapkę, ponieważ mrozi tutaj straszliwie. Tutaj akurat w tym pomieszczeniu nie mam ogrzewania, bo jak widzicie, jest to po prostu mój warsztat, gdzie sobie spokojnie mogę nagrywać wieczorami, po nocach, gdzie, żeby nie budzić po prostu żonki. <laughs> Także moi drodzy, stres oksydacyjny. No niestety coś takiego się wytwarza w organizmie. Nie jest to związane ze stresem, który ogólnie mamy, bo się zestresowaliśmy, że uciekł nam autobus, czy zepsuł się samochód, czy nie wiadomo co jeszcze. To nie jest taki stres, ale taki stres może mieć również wpływ na to, że nam się wytworzy stres oksydacyjny w organizmie. Stres oksydacyjny <clears throat> można by sobie wyobrazić po prostu, jakby nasz organizm zaczął rdzewieć od środka. Tak to kolokwialnie prosto mówiąc, że pojawia się po prostu jakaś rdza i coś tam rdzewieje. Oczywiście tak nie jest, ale tak można to sobie zobrazować, ponieważ bierze się to też na przykład z pojęcia oksydacji, czyli utleniania się. Załóżmy, macie piękny kawałek czystego metalu wyszlifowany do zera. Zostawicie go na parę dni na zewnątrz, za chwilę przychodzicie i już jest rdza na nim. Wzięła się po prostu sama znikąd, tylko z zewnętrznych czynników i zaczęło to rdzewieć. Podobnie jest z naszym organizmem. Na stres oksydacyjny ma wpływ niestety, ale bardzo, bardzo wiele czynników tutaj, na które musimy zwrócić uwagę. Mamy tak na przykład jedzenie, wszystko co dzisiaj mamy mocno przetworzone, napoje różnego rodzaju, które mamy z jakimiś dodatkami, gdzie pisze na przykład pomarańczowe, a tam nawet pomarańcze w tym umyte nie były. No niestety taki mamy dziś świat, to jest świat sztuczny, gdzie wiele smaków, kolorów i tak dalej jest po prostu sztuczne i nie ma już nic wspólnego z całą naturą. Na dodatek mamy jeszcze zanieczyszczone powietrze i nie chodzi mi tutaj o jakieś kominy w piecu, bo te mamy już od setek lat, że gdzieś w piecu się pali, może nawet i dłużej. Zawsze to było, będzie, jest i nikt mi nie powie, że przez to, co już tyle ludzi powymieniało piece i tak dalej, wymieniło na te samochody super ekologiczne i tak dalej, dalej, a to zanieczyszczenie dalej rośnie, tak? No nie stąd ono się bierze. Pomyślcie logicznie, bo to powinno się zmniejszać, a tym bardziej idzie coraz bardziej do góry, zamiast się zmniejsza. Także przyczyna leży gdzie indziej.
Nie w tych piecach i w tym wszystkim, bo ludzie już naprawdę, nawet jak mają piece, to już uważają, czym palą, bo kary też ładują, także już nie jest tak, że kalosze tam ktoś wrzuci i spali, jak to kiedyś bywało, że później na całej ulicy nic nie było widać, bo było siwo. Tylko no, jest to po prostu, no wiecie skąd takie, spójrzmy do góry tylko czasami, co tam się nad nami dzieje i już wszystko jest jasne, skąd się to bierze. Wystarczy tylko spojrzeć w górę. Brak snu, ponieważ jesteśmy zabiegani, mało śpimy, cały czas mamy jakieś prace do wykonania i tak dalej, i tak dalej. Później dochodzi nam jeszcze zwykły stres, który też cały czas nam dokucza, bo tu się coś nie udaje, tam nie zdążymy, tu to nie wyjdzie, tam to nie wyjdzie, ktoś nas denerwuje i tak dalej, i tak dalej. Więc to też stworzy nam stres oksydacyjny. No i na końcu mamy jeszcze wszechobecne promieniowanie, lodówki, które robią same zakupy, samochody, które same jeżdżą, telefony, które ze sobą nosimy, maszty, Wi-Fi. No praktycznie wszystko dzisiaj już jest automatyzowane, nawet na latarniach mamy takie piękne czujniki, które też promieniują, tam są też antenki włączone w środku, więc to też mamy z każdej strony. To wszystko tworzy po prostu jeden wielki stres oksydacyjny w naszym organizmie. Dlaczego ten stres jest po prostu taki niekorzystny dla nas? Ponieważ on wywołuje jak gdyby ciągłe mikrouszkodzenia gdzieś w naszym organizmie. I możesz to sobie wyobrazić tak, że jakby gdzieś co chwilkę wybuchał ci pożar w twoim organizmie i twój organizm cały czas musi wysyłać jednostki straży pożarnej, które jadą i gaszą ten pożar. W pewnym momencie dochodzi do takiego czegoś, że jest po prostu za dużo tych pożarów i brakuje tej straży pożarnej i nie daje rady już tego ugasić. Wtedy zaczynają się tworzyć różnego rodzaju problemy, jakieś zapalenia ciche, przeróżne. Przyspieszają się również procesy starzenia organizmu, czyli szybciej się niestety, ale starzejemy wtedy. A co za tym idzie, również inne rzeczy się za tym dzieją. Może to wywoływać naprawdę masę, masę, masę przeróżnych chorób, łącznie nawet i z tymi najgroźniejszymi. Często również dochodzi do zastojów przez właśnie stres oksydacyjny, ponieważ tam traci też tlen swoje elektrony w organizmie i tak dalej, i tak dalej, ale to już jest skomplikowane, w to już nie chcemy sobie wchodzić tam za bardzo, żeby tutaj wam nie za bardzo namieszać. No i wtedy może dochodzić do takich zastojów nawet w organizmie. Bardzo często przez stres oksydacyjny możemy dostać na przykład zawału serca, możemy dostać udaru. Też i przez stres oksydacyjny połączony z ciągłym stresem, który cały czas mamy, możemy dostać na przykład wylewu. Przez to po prostu, że będzie nam szło ciśnienie krwi do góry i w pewnym momencie naczynia krwionośne czy też żyły nie wytrzymią tego ciśnienia i gdzieś coś po prostu może sobie pęknąć.
I wtedy wszyscy wiemy, jak to się kończy. Także stres oksydacyjny nie jest takim stresem, który można sobie wziąć na lekkie ramię i powiedzieć: nie, co mi tam po stresie oksydacyjnym, nawet nie wiem, co to jest. No możesz nie wiedzieć, co to jest, ale robi to szkody ogromne w twoim organizmie. I co teraz z tym po prostu wszystkim zrobić? Przede wszystkim to mamy w organizmie, w całym organizmie mamy rezerwy glutationu, które się niestety bardzo szybko wyczerpują. Przez to, że glutation jest właśnie takim jak gdyby strażakiem, który to gasi, lub można by powiedzieć, jest tą wodą, która to gasi, te pożary. No i kiedy on się kończy, no to też mamy problem, ponieważ wtedy to jest już naprawdę, no nie wygląda to zbyt ciekawie. Kolejny problem, który dzisiaj nam dochodzi, jeżeli chodzi o jedzenie, to jeżeli popatrzymy sobie, to przez miliony lat w pożywieniu ludzi była proporcja omega-3 i omega-6 1 do 1. Później to się powolutku zaczęło zmieniać, był 1 do 2, czyli była jedna część omega-3 i dwie części omega-6. Później było jedna omega-3, 3 już omega-6, a dzisiaj mamy jedną część omegi i uwaga, 20 części do tego omega-6. Omega-6 samo w sobie jest silnie prozapalne, czyli wytwarza zapalenia w naszym organizmie. A jedzenie mamy tak przetworzone przez rafinację różnych olei, które się utleniają, szczególnie jeżeli chodzi o jakieś fast foody, które są robione na olejach przeróżnej to jakości. Uszkadza się to omega-6 dodatkowo jeszcze, pomimo tego, że już jest samo z siebie prozapalne, to jeszcze dochodzi do uszkodzeń. Kiedy dochodzi do uszkodzeń, to się bardzo często odkłada w naszych żyłach, tworzy się taka płytka miażdżycowa, w której, no, jak ją przebadano, okazało się, że jest tam właśnie uszkodzone omega-6, no i dochodzi do zatorów żył. Później mamy typu, że mamy zakrzepicę na przykład nogi, która straszliwie boli i bardzo ciężko chodzić, i później robi się takie zabiegi oczyszczania żył, które są bardzo ryzykowne. To nie jest taki zabieg, że jak się mówi, ach no super fajny zabieg. On jest ryzykowny, bo kiedy coś im ucieknie i pójdzie dalej, to możemy dostać po prostu gdzieś zakrzepu i jest tak zwany do widzenia. Także na to też trzeba zwrócić uwagę, bo to nie jest tak, że nam się żyła przytka i pójdziemy sobie, ach, wyczyścimy sobie, będzie wszystko fajnie, bo znowu nic nie zmienisz w swoim jedzeniu i za chwilę będzie to samo, bo to wróci za jakiś czas. Podobnie jest, jak się stawia stenty do serca, które są wstawiane, wiecie, takie dodatkowe rurki, bo ta główna żyła nam się tak zatkała, że już się jej nie da odetkać, więc daje się nową rurkę, żeby krew mogła płynąć. One się po jakimś czasie też zatkają, jeżeli nic nie zmienicie w swojej diecie. Pomimo, że one są sztuczne i tak dalej, one się też zatkają i po jakimś czasie znowu trzeba nowe stenty zrobić, bo tamte już niestety, ale do niczego się nie dają, też się zatkały, bo nie zmieniliśmy nic po prostu w naszym stylu życia i tak to mniej więcej później wszystko wygląda.
I moi drodzy, jeszcze na przykład podam wam taki fajny przykład. Bierzecie sobie jakiś słodki napój, czy coś słodkiego sobie jecie. W tym momencie od razu macie skok glukozy do góry w organizmie, co już obciąża wątrobę, wytwarza nam się stres oksydacyjny. Następnie ten cukier, o tym wam ostatnio też robiłem film, dochodzi do glikacji tak zwanej, która bardzo mocno skraca nasze życie i no, niestety, ale będziemy krócej żyć. To tam parę filmów do tyłu o tym było. W momencie, kiedy powstaje glikacja, również tworzy nam się stres oksydacyjny. Teraz, kiedy te cukry dokują do naszego organizmu, te zglikozydowane, czyli skarmelizowane jak gdyby, bo one się karmelizują też w naszym organizmie, dokują gdzieś w to miejsce, to w miejscu tego dokowania idzie również sygnał, który wytwarza też hormony prozapalne w tym miejscu. Takie substancje prozapalne się wytwarzają, gdzie to się po prostu odkłada. Także bardzo często też się mówiło, że ludzie, którzy mają oponkę na brzuchu, mają automatycznie sporo zapalenia w całym organizmie. To za tym idzie dużo, dużo więcej, ponieważ u mężczyzn na przykład produkuje to jeszcze estrogeny, czyli zaniża nam testosteron, jeżeli mamy oponkę, czyli jesteśmy bardzo bardziej kobiecy, tego typu rzeczy. Także to jest cały szereg procesów, co za tym idzie. Ale skupmy się na tym stresie, ponieważ to dokowanie też wytwarza nam znowu stres oksydacyjny w naszym organizmie. Także jak widzicie, to jest cały szereg, cały mechanizm, który się na to składa i stwarza nam problemy. Jak mniej więcej wyciszyć troszeczkę te stresy oksydacyjne, czego można sobie użyć? Jest na to wiele różnych sposobów i bardzo często w dzisiejszym świecie trzeba używać nawet kilku różnych metod. Praktycznie, że cały czas. Przede wszystkim to jest najważniejsza rzecz, kupować jak najmniej przetworzone jedzenie. Najlepiej gotować to sobie samemu, gotować to z umiarem. Jak coś pieczecie, to nie pieczcie tego na węgiel, żeby to było czarne, tylko na spokojnym ogniu sobie też można upiec. Ja tak zawsze pieczę, jak ja coś pieczę, zawsze na spokojnym ogniu. Dodatkowo sobie oszczędzę na przykład gaz, jeżeli używacie gazu, będziecie mieli mniejszy rachunek za gaz niż jak odkręcicie ten palnik na maksa, żeby wam się szybko zrobiło. I zmniejszacie również dużo mniej tą ilość tego omega-6, które się uszkodzi podczas tego pieczenia. Całość będzie dużo lepiej smakowała, kiedy to jest powoli zrobione i tak dalej, i tak dalej. Także powolutku, powolutku. Zwracamy też uwagę, na czym pieczemy. Najlepsze do pieczenia to jest na przykład olej kokosowy, mamy później smalec, mamy masło ghee, tak zwane klarowane. To są takie standardowe rzeczy, które można używać do pieczenia, które dość fajnie tutaj są stabilne na tą temperaturę. Na pewno nigdy nie pieczemy na oleju lnianym, bo to jest totalna katastrofa, rozwalicie go całkowicie, on w ogóle się do tego nie nadaje. Unikać oleju rzepakowego, bo wiecie, G, M, O, O, O. Także to też to bardzo niefajnie z tym wygląda. Ja go mocno muszę unikać, bo po oleju rzepakowym to na przykład zawsze miałem nawrót łuszczycy od razu. Momentalnie tak o, pyk i już była. Dlatego na to trzeba zwrócić uwagę. Co jeszcze? Omega-3. Suplementacja omega-3. Ponieważ, jak wam mówiłem, 1 do 20, a powinno być 1 do 1, tak jak było kiedyś. Także musimy omega-3 sobie suplementować. Samych ryb, no to nie wiem, ile by trzeba było tych ryb dziennie jeść, żeby to omega-3 uzupełnić, narażając się też na konsekwencje metali ciężkich. Więc na to zwróćcie sobie uwagę, żeby to omega-3 no tak codziennie było w tej diecie, żeby to po prostu dołączyć. Są przeróżne firmy, z których można skorzystać z omega-3. Tylko patrzcie też, żeby ten olej nie był zjęczały, który jest w tym omega-3, bo niektóre firmy no to też lubią tak troszeczkę fuszować z tym wszystkim, także na to miejcie też uwagę. Glutation przede wszystkim, o tym też Wam już film robiłem, glutation jest bardzo ważny, też można go sobie suplementować. Witamina C jest bardzo dobrym przeciwutleniaczem, czyli hamuje te procesy stresu oksydacyjnego i też wycisza to wszystko, te zapalenia i tak dalej, gasi je. Także też jest to jakaś fajna opcja. Następnie mamy wodę wodorową. Jeżeli macie na przykład jonizator wody czy generator wodoru do wody, robić sobie taką wodę, pić to sobie. To też w Japonii to jest naprawdę na bardzo wysokim standardzie te urządzenia. Są to nawet opatentowane jako urządzenia medyczne bardzo wiele właśnie w Japonii, bo oni to mają bzika na punkcie tej wody i naprawdę cuda dziwy tam z tą wodą robią i porobili naprawdę setki, setki, może nawet i tysiące badań, jeżeli chodzi o wodę wodorową i naprawdę jest to bardzo, bardzo fajny przeciwutleniacz, który też hamuje nam stres oksydacyjny, zapalenia w organizmie i tak dalej, i tak dalej. Pilnujcie sobie, żebyście mieli odpowiednią ilość witamin B. Szczególnie B12 jest tutaj też bardzo ważne i braki też skutkują wyłączeniem całego układu nerwowego nawet. I wtedy to już są chocki klocki, bo już no po prostu nie jesteśmy sobą. Dziadek, który ma 80 lat, całe życie nie był na przykład zazdrosny, nagle staje się zazdrosny, że babcia gdzieś tam pójdzie w tango przy 80 latach. To jest też taki typowy oznak braku B12 i po narkozie, pamiętajcie, to jest od razu zero. Jeżeli były jakieś zabiegi, to od razu trzeba uzupełniać i to jak najszybciej, bo to ma niedobre konsekwencje. Później mamy koenzym Q10, czy też tak zwany ubiquinol.
Chociaż ubiquinol jest dużo droższy niż koenzym Q10. Na to też trzeba zwrócić uwagę, jak tam kto woli, ale też jest bardzo, bardzo fajnym przeciwutleniaczem, też bardzo ładnie gasi nam tutaj zapalenia jakieś w organizmie, stres oksydacyjny wycisza i tak dalej, i tak dalej. Zadbajcie też o mikrobiom, czyli tą florę bakteryjną, która jest w jelitach. Tutaj też można pouzupełniać różnymi probiotykami i tak dalej, żeby to wszystko było ładnie, to jelito uszczelnione, czyli nie ładujemy glutenu na to, który jest na przykład w chlebkach, bułkach i tak dalej, który nam to jelito rozszczelnia, bo to też jest stres oksydacyjny, kiedy się przedostają do organizmu różnego rodzaju substancje, które w ogóle tam nie powinny się znaleźć i bardzo często później to jest prosta droga do autoimmunologii. Później się dziwimy, czemu mamy taki wysyp chorób autoimmunologicznych. <laughs> A co mamy na talerzu? Co codziennie tak jemy? Co nam wpojono, że musi być na tym talerzu? Moi drodzy, ja pieczywa nie ruszyłem już teraz 17 lat, czy może 18. Już powoli gubię rachubę. Ale ja nie ruszyłem pieczywa przez tyle lat. Żyję, żyję, mam się dobrze. Także nie mówcie mi, że bez chleba się nie da. Bo da się. Ja też tak kiedyś myślałem, ale się da. <laughs> Bo mnie organizm zmusił do tego po prostu, żeby to zmienić. Na czas mnie zmusił, żeby później nie było za późno. Później mamy jeszcze na przykład taki suplement, który się nazywa NAC, NAC. Też jest bardzo dobry, jeżeli chodzi właśnie o gaszenie jakichś zapaleń, czy też właśnie tego stresu oksydacyjnego, o którym tutaj cały czas mowa. Wysypiajcie się. Jeżeli macie problemy z zaśnięciem, to melatonina czy tryptofan bardzo fajnie też pomagają zasnąć. Melatonina jest też tak zwana jak gdyby hormonem młodości. Ona się wytwarza, kiedy nie ma już światła niebieskiego. Wiecie, te nowoczesne żarówki, o tym też robiłem wam już parę filmów nawet, oświetlenie, komputery i tak dalej, i tak dalej. To wszystko światło niebieskie, które no niestety tworzy problemy do naszego organizmu, bo nas rozbudza. A melatonina właśnie jest tym hormonem, który pomaga nam zasypiać, ale jest też hormonem młodości. I gdzieś około wieku 40 lat zanika jej poziom bardzo mocno, który się wytwarza w organizmie. No i od tego momentu można zauważyć w organizmie procesy starzenia się, które przyspieszają. Że jesteśmy coraz mniej sprawni i tak dalej, więc no, nie jest to raczej bójda, że ktoś ją nazwał właśnie hormonem młodości. Także o melatoninie też warto pamiętać, szczególnie jak się gdzieś już jest koło 40. Tak ja za niedługo. <laughs> Chociaż ja już ją biorę, praktycznie codziennie pilnuję sobie, żeby melatonina była na pokładzie. Nie dlatego, żebym miał problemy teraz z zaśnięciem wielkie, bo też uważam na to światło i tak dalej, więc już mam to łatwo, ale po to, żeby po prostu zahamować też procesy starzenia i żebym jak najdłużej był sprawny.
Także taki filmik na dzisiaj chciałem powiedzieć, a jeżeli chodzi o promieniowanie, no to już Wam robiłem dziesiątki filmów. To na przykład coś takiego, co nosimy, to znajdziecie w opisie tego filmu, to na promieniowanie, żeby się po prostu przed tym chronić. To macie w opisie i jakbyście już chcieli skorzystać z tego, to pamiętajcie, że też trwa konkurs właśnie z tej firmy, czy też poduszki, kołdry i tak dalej, i tak dalej. Też z tej firmy, których od lat już korzystamy i Wam ciągle polecamy, które są naprawdę mega, mega super, gdzie nie zamieniłbym na nic innego, co zresztą sami piszecie. To wpiszcie sobie w uwagach do zamówienia konkurs szamanem, bo możecie wziąć teraz udział w konkursie jeszcze. I do 30 marca zostawcie nam komentarz tutaj jeszcze koniecznie na temat produktu, jaki kupiliście. Jakaś historia, może być coś fajnego. My taką najlepszą historię będziemy wybierać 30 marca i ten ktoś otrzyma bon na 12 tysięcy złotych do tego sklepu, który właśnie organizuje ten konkurs. Tam będzie można go sobie wybrać, już opłacony z podatkami na czysto. Także będziecie mogli sobie na przykład całą sypialnię urządzić, czy co tam chcecie za ten bon. Także ja Wam życzę wszystkim miłego dzionka. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.